Cześć, pokażę Wam dzisiaj wszystkie fotograficzne funkcje telefonu iPhone 14 Pro i oczywiście 14 Pro Max, bo to będzie działało tak samo. Pokażę Wam wszystko od A do Z i żeby nie przedłużać, zobaczmy od razu, jakie fotograficzne funkcje są w tym nowym iPhone'ie. Zanim zaczniemy robić zdjęcia, warto wytrzeć aparat, bo często jeżeli zdjęcia wychodzą nieudane, są brudne, to jest to wina tego, że mamy brudny obiektyw. Na zablokowanym telefonie przesuwamy palcem w prawo i w ten sposób przechodzimy do aparatu. Na odblokowanym telefonie wystarczy, że wejdziemy w tę ikonę aparat, żeby wejść w aparat. Migawkę wyzwalać można na kilka sposobów. Jednym z nich jest wciśnięcie tego przycisku, drugim z nich jest wciśnięcie przycisku głośniej i kolejnym jest wciśnięcie przycisku ciszej. W momencie, gdy wciśniemy przycisk głośniej i będziemy go trzymać, zaczniemy robić film. Żeby przestać robić film, puszczamy ten przycisk. Podobnie z przyciskiem ciszej. Wciskamy go i robimy film. Żeby przestać, puszczamy i już nie robimy filmu. Możemy zmienić to, co te przyciski robią, wchodząc w ustawienia. W ustawieniach trzeba odszukać aparat i tutaj należy przycisnąć rób serię przyciskiem głośniej. Gdy to jest wciśnięte i jesteśmy w aparacie, wciśniemy przycisk głośniej, to zaczniemy robić serię zdjęć. W analogiczny sposób będzie działało przytrzymywanie tego przycisku wyzwalania migawki. Gdy go wciśniemy, zaczniemy robić film. Gdy puścimy, przestajemy robić film. Jeżeli chcemy robić film, nie mając przytrzymanego palca na ekranie, wystarczy, że przesuniemy teraz palec w prawo, na kłódkę, puszczamy i film dalej się robi. Podczas gdy film się robi, możemy zrobić zdjęcia. Żeby przestać robić film, wciskamy jeszcze raz na ten przycisk. I analogicznie, gdy wciśniemy przycisk wyzwalania migawki i przesuniemy palcem w lewo, zaczniemy robić serię. Kończymy, gdy puścimy palec z ekranu. Teraz obiektywy. W iPhone 14 Pro i 14 Pro Max mamy 3 obiektywy, przy czym mamy 4 różne funkcje optycznego zoomu w tym telefonie. Razy 1 i razy 2 korzysta z tego samego obiektywu, jednak wykorzystuje tylko 12 z 48-pikselowej matrycy. O tym, jak to dokładnie działa, zrobiłem osobny film, możecie wcisnąć w prawy górny róg ekranu, żeby się dowiedzieć więcej. Żeby przełączać między obiektywami, wystarczy wcisnąć na 0,5, 1, 2 albo 3, żeby z wszystkich trzech różnych opcji obiektywu korzystać. Domyślnie, gdy wchodzimy w aplikację aparat, jest używany obiektyw razy 1. To jest tak zwany obiektyw główny w iPhone 14 Pro i 14 Pro Max. Ma on również największą matrycę, 48 megapikseli w 4-pikselowej technologii. Dzięki temu to właśnie ten obiektyw radzi sobie najlepiej w ciemności i to w tym obiektywie możemy zrobić używanie części matrycy, żeby zrobić dwukrotny zoom optyczny.
Żeby się przybliżać albo oddalać, możemy zatem klikać na te różne cyferki albo palcami powiększać i pomniejszać na ekranie, albo przytrzymując palec na którejś z cyferek możemy przesuwać w prawo i w lewo. Maksymalnie mamy 15-krotny zoom, przy czym to jest zoom cyfrowy. W 15-krotnym zoomie wykorzystujemy tylko część tego, co widzi obiektyw o trzykrotnym zoomie. Ten obiektyw ma ekwiwalent ogniskowej 77 mm, dwukrotny ma ekwiwalent ogniskowej 48 mm, razy 1, czyli obiektyw główny, ma ekwiwalent 26 mm i pół to jest ultra szerokokątny obiektyw, ekwiwalent 13 mm. Jeżeli dokonujemy zoomu w ten sposób, to żeby wyjść z danego zakresu, możemy przesunąć palcem po prostu w dół. Żeby wrócić do tych normalnych funkcji, czyli do optycznych zoomów, wystarczy kliknąć na któryś z tych zoomów i się domyślne wartości znowu odtworzą. Jak widzicie, to co jest poza naszym zdjęciem jest zaznaczone na czarno. Można włączyć opcję wyświetlania tego, co jest poza naszym obszarem. Wystarczy tutaj wcisnąć w ustawieniach pokaż obszar poza kadrowaniem. W tym momencie, jeżeli będziemy mieli wybrany taki zakres, w którym aparat widzi więcej, ale tylko wycina fragment zdjęcia, będziemy widzieć wszystko, co jest poza kadrowaniem. Tak, żeby można było sobie lepiej wyobrazić, czy dokładnie to, co chcemy, żeby było w kadrze, jest w kadrze, czy nie. Dla osób, które na poważnie chcą się zająć fotografią, również bardzo polecam włączyć opcję siatki. Ta opcja wyświetli nam na ekranie dwie poziomy, dwie pionowe linie, tak zwany trójpodział. Dzięki tym liniom możemy bardziej świadomie i przemyślanie kadrować nasze zdjęcia. Teoria zatem jest taka, że jeżeli najważniejsze punkty w zdjęciu, czyli na przykład w portrecie oko, umieścimy na którymś z przycięciu tych linii, to takie zdjęcie będzie bardziej interesujące i wyważone. Przejdźmy teraz do ustawień, które widoczne są tutaj u góry. Mamy dodatkowe opcje zdjęć, niektóre z nich będą identyczne u Was, niektóre nie, ale na spokojnie pokażę Wam, jak je wszystkie włączyć. Patrząc od lewej, mamy opcję włączenia lub wyłączenia flesza, czyli lampy błyskowej. Kolejna opcja z tym księżycem to jest opcja Night Photo, czyli tryb robienia zdjęcia nocnego. Ona będzie działała jedynie, gdy będzie ciemno. Widzimy w tym momencie, wyświetliło się, że zdjęcie będzie naświetlane 3 albo 5 sekund, w zależności od tego, jak ciemno jest. Jeżeli tego światła jest dużo, to ta opcja automatycznie nam zniknie. Kolejno mamy funkcję RAW, o tym za chwilę. Kolejno mamy tutaj style fotograficzne. Style fotograficzne to są różne kontrasty i różne balanse bieli, przy czym każdy z tych styli możemy jeszcze dostosować do własnych preferencji. Czyli jeżeli weźmiemy styl żywy, a tonalność, czyli to, jak głębokie są kolory, ustawimy na minus 79, to w tym momencie jest to nasze własne ustawienie. Jeżeli chcemy wrócić do domyślnego stylu żywego, wystarczy kliknąć tu na Reset, wyzeruj do żywy. I w tym momencie znowu mamy domyślne wartości dla tego stylu fotografowania. Każdy z tych styli możemy jeszcze dostosować, a jeżeli nie jesteśmy pewni, co chcemy, polecam standardowy. W momencie, gdy mamy standardowy styl, widzimy, że ta ikonka styli nam znikła. Zaraz Wam pokażę, jak do niej wrócić. Ale jeszcze jedna ikonka tu po prawej się znajduje i to jest opcja Live Photo. Gdy to jest włączone, iPhone zrobi zdjęcie i chwilę po zrobieniu zdjęcia nagra jeszcze krótki filmik z dźwiękiem. Jeżeli w tym trybie zrobimy zdjęcie, to to, co się działo na zdjęciu, będzie zapisane jako taki krótki filmik. Możemy w tej opcji sprawić, żeby telefon zrobił nam z tego albo pętlę, czyli filmik, który się zapętla, albo możemy użyć to do wykonania odbicia, albo możemy wykonać długą ekspozycję, czyli wszystkie klatki tego filmu są na jednym zdjęciu, albo możemy wyłączyć opcję Live Photo i w tym momencie mamy po prostu tak jakby zwykłe zdjęcie. Pamiętajcie, że Live Photo będzie tylko wyświetlane w opcji z filmikiem na sprzętach firmy Apple. Jeżeli takie zdjęcie wyślę do internetu, wstawię na Instagrama albo Facebooka, to nie będzie to już zdjęcie Live Photo, będzie to zwykłe zdjęcie. Żeby wejść w większą ilość różnych funkcji fotografowania dla tego trybu fotografowania, czyli zwykłe zdjęcie, trzeba kliknąć tutaj na ten ptaszek. W tym momencie na dole wyświetliły nam się wszystkie dodatkowe opcje. I tu mamy jeszcze raz flash, gdzie możemy to włączyć, wyłączyć albo ustawić na automatyczne. Mamy również opcję Night Photo i w tym momencie, jeżeli będzie ciemno w zdjęciu, to możemy dostosować, jak długie ma być naświetlanie dla tej sytuacji. Widzimy, że nawet do 30 sekund przy bardzo ciemnych warunkach może być naświetlanie. Oczywiście to ma sens tylko jeżeli telefon stoi na statywie. Kolejna funkcja to tutaj znowu włączenie Live Photo. Następnie znowu style fotograficzne. Jeżeli jest włączony jakiś styl, to widzimy, że dana opcja jest zaznaczona na żółto i tutaj znowu nam się pojawiła ta ikonka. Następnie mamy różne metody kadrowania 4x3, kwadrat albo 16:9, albo 9:16, jeżeli przechylimy telefon w bok. Ja ustawię standardowo znowu 4:3, to jest wartość domyślna. Dalej mamy plus minus, czyli tutaj możemy zmienić ekspozycję, czyli jasność zdjęcia. Albo plus 2, czyli bardzo jasne, albo żeby było bardziej dramatycznie, bardziej ciemne, na minus 2. Żeby wyjść z tej opcji, klikamy znowu na miniaturkę Mamy jeszcze opcję samowyzwalacza. Możemy ustawić albo 3 sekundy, albo 10 sekund, albo wyłączyć tę funkcję. Gdy jest wyłączona, znowu nam się wyświetla, że tutaj jest na biało. Gdy mamy coś zmienione, widzimy, że dana miniaturka jest na żółto. Czyli żeby to wyłączyć, ustawiamy to znowu na 0, wychodzimy i widzimy, że dana miniaturka znowu jest na biało. Kolejno mamy filtry. To są takie filtry stylistyczne, które możemy nałożyć również po zrobieniu zdjęcia, ale jeżeli ktoś bardzo lubi swój filtr, to może go nałożyć już na etapie robienia zdjęcia. Przy czym ja tego nie polecam, jeżeli jesteście świadomymi fotografami, bo należy robić zdjęcia surowe, a poddawać je obróbce dopiero po jego zrobieniu. I na samym końcu, jeżeli jest włączona ta opcja, mamy możliwość włączenia RAW-ów, czyli robienia tych takich surowych zdjęć. Zaraz dokładnie wytłumaczę, co to jest. Ale to jest to samo, co nam się pojawiło tutaj. W tym momencie RAW są wyłączone, czyli iPhone będzie robił zdjęcia w formacie JPG. Jeżeli chcemy złapać na coś ostrość, wystarczy, że klikniemy w danym miejscu na ekranie. W tym momencie na tło, w tym momencie na pierwszy plan. Jeżeli dołożymy coś do zdjęcia, to możemy również na to ustawić ostrość. Po prostu klikając na dane miejsce, iPhone będzie łapał ostrość tak, żeby to, na co kliknęliśmy, było ostre. Jeżeli iPhone łapie ostrość na czymś, co jest na przykład na pierwszym planie, a my dla takiej sytuacji chcemy, żeby drugi plan był ostry, wystarczy, że dokonamy tak zwanej blokady ekspozycji i ostrości. Żeby dokonać takiej blokady ostrości i ekspozycji, klikamy palcem w dane miejsce i trzymamy go tam. W tym momencie widzimy blokada AE, AF, czyli Auto Exposure, Auto Focus, czyli automatyczne ustawianie jasności w tym momencie jest zablokowane, czyli nawet jak będzie ciemno, to iPhone nie zmieni ani ostrości, ani jasności. I również jak coś będzie na pierwszym planie, to iPhone nie będzie łapał na to ostrości, ponieważ mamy włączoną blokadę. Na tym etapie możemy jeszcze dostosować jasność, czyli na przykład jeżeli to zdjęcie jest za jasne, przesuwamy palcem w dół i to słoneczko, jeżeli znajdzie się niżej, to zdjęcie będzie ciemniejsze. I również na tym etapie, jeżeli coś będzie na pierwszym planie, iPhone nie złapie na to ostrości i nie zmieni jasności. Mimo to, że w tym momencie ostrość jest niewłaściwa i jasność również. Żeby wyjść z tego trybu, wystarczy kliknąć na którekolwiek miejsce na ekranie. Jeżeli coś się znajduje bardzo blisko obiektywu, to w iPhone 13 Pro i 14 Pro włączy się tryb makro, czyli robienia zdjęć z dużej bliskości. I jak widzicie, tryb makro działa bardzo dobrze nawet dla sytuacji, gdzie obiekt jest dosłownie tylko 1 cm od obiektywu. Możemy kontrolować to, czy iPhone ma wchodzić w tryb makro, czy nie, wchodząc w ustawienia. W ustawieniach znowu wchodzimy w aparat i zjeżdżamy na sam dół. Mamy coś takiego jak narzędzie makro. Gdy to jest wyłączone, iPhone automatycznie będzie przechodził w tryb makro, a my nie będziemy mieli nad tym kontroli. Jednak gdy włączymy tę opcję, To możemy kontrolować, czy iPhone ma korzystać z trybu makro, czy nie. W tym momencie automatycznie się przełączył. Widzimy też miniaturę wykorzystywania trybu makro, ale możemy to wyłączyć. I w tym momencie iPhone nie korzysta z trybu makro i nie ostrzy już na przedmiocie, który jest bardzo blisko pierwszego planu. iPhony słyną z wysokiej jakości zdjęć, ale żeby wykrzesać najwyższą jakość zdjęć, warto włączyć tryb RAW, czyli surowych zdjęć. Żeby to zrobić, wchodzimy w ustawieniach, w formaty i tu trzeba umożliwić robienie zdjęć w trybie Apple Pro RAW. Jeżeli to jest wyłączone, będziemy wykorzystywać tylko małą część potencjału tego telefonu. I widzimy, że tutaj te ikonki, gdzie było napisane RAW i to było przekreślone, również znikły. Dlatego, żeby je włączyć, wchodzimy w ustawienia i trzeba umożliwić format Apple Pro RAW. I tu możemy jeszcze dostosować, w jakiej rozdzielczości mają być te zdjęcia. Maksymalnie jest to 48 megapikseli. Jak widzicie, będzie to 75 megabajtów dla jednego zdjęcia. Dlatego jeżeli będziemy robić wszystkie zdjęcia w tym formacie, to bardzo szybko zabraknie nam miejsca na telefonie. 12 megapikseli daje nam trochę mniej możliwości. Ja polecam jednak maksymalną możliwość, a używanie tego tylko jeżeli naprawdę chcemy wykrzesać maksymalną jakość ze zdjęcia i poddamy je postprodukcji. Dlatego robienie zdjęć w formacie RAW robimy w ten sposób, że klikamy na to i polecam używać to tylko, jeżeli chcecie poddać takie zdjęcie późniejszej postprodukcji, czyli zmienić kolory, poddać to jakiejś obróbce w aplikacji na przykład Lightroom, Lens Distortions, VSCO, Snapseed i tak dalej. Jeżeli robicie po prostu zdjęcie z wakacji, jest to jedno z setek zdjęć, to lepiej dla waszego miejsca na telefonie będzie wyłączyć opcję Apple Pro RAW. Mamy jeszcze coś takiego jak tryb portretowy. Ten tryb automatycznie wykrywa, co jest na pierwszym planie i dokonuje rozmycia drugiego planu. Żeby to dobrze działało, przedmiot nie może być za blisko. Widzimy również napis odsuń się od obiektu. Czyli ten tryb działa najlepiej, jeżeli dany przedmiot, któremu robimy zdjęcie, albo dana osoba, jeżeli to jest portret, jest na odległości minimum 20-30 cm od aparatu. I w tym trybie widzimy, że tło jest rozmyte. W tym trybie mamy również symulację różnych warunków oświetleniowych. Możemy przejść z jednego do drugiego i spróbować dostosować tak, żeby nam to się podobało. Wchodząc w dodatkowe opcje dla trybu portretowego, zyskujemy jeszcze więcej władzy nad zdjęciami. Czyli wchodzimy tu w dodatkowe opcje i na dole widzimy kilka z tych ikonek, które już znamy, ale tu doszły dwie nowe. Pierwsza z nich dostosowuje światło i to po prostu jest symulacja różnych warunków oświetleniowych dla tego zdjęcia. Tutaj warto sobie poeksperymentować i zobaczyć, jak różne ustawienia wpłyną na wasze zdjęcia. Kolejna funkcja jest oznaczona literką F i ta literka jest oznaczeniem wartości przysłony w świecie fotografii. Tutaj jest to jedynie symulacja.
Ale działa to tak, że im mniejsza wartość przysłony, czyli f przez mniejszą liczbę, tym bardziej rozmyte tło. Czyli przesuwając to w lewo i zmniejszając cyfrę przy f, czyli teraz mamy f1.4, rozmywamy tło jeszcze bardziej. Jeżeli nie chcemy rozmywać tła, to trzeba zwiększyć tą cyfrę, na przykład f16 i w tym momencie tło będzie również w miarę ostre. Żeby wyjść z tego trybu, wciskamy tutaj na F albo tutaj na ten trójkącik, żeby zupełnie wyjść z dodatkowych opcji. Żeby wyjść z trybu portretowego, wystarczy, że wejdziemy znowu w tryb zdjęcia. W trybie portretowym zatem możemy kontrolować poziom rozmycia tła, jednak jest to tylko symulacja i możemy to dokonywać również po zrobieniu zdjęcia. Bo to, co widzimy teraz na ekranie, nie jest nic optycznego, to jest w 100% cyfrowe przetwarzanie obrazu. Dlatego nawet przy zwykłym zdjęciu będziemy mogli później jeszcze kontrolować poziom rozmycia tła. Z trybu portretowego korzystają tylko dwa z trzech obiektywów. I jak wspominałem, razy 1 i razy 2 to jest ten sam obiektyw i razy 3 to jest teleobiektyw. W tych wszystkich trzech obiektywach działa tryb portretowy, przy czym w tym momencie dla teleobiektywu przedmiot, któremu robimy zdjęcie, jest zdecydowanie za blisko, żeby ten tryb dobrze funkcjonował. Nie ma możliwości korzystania z trybu portretowego dla obiektywu ultraszerokokątnego, czyli dla tego, który ma oznaczenie 0,5x. Dla takiego obiektywu nie da się używać trybu portretowego. Jeżeli dużo korzystacie z aparatu i eksperymentujecie z tymi ustawieniami, na przykład te tryby, zmieńmy sobie to na żywy, chłodny, wyrazisty, ciepło sobie zmienimy. Jeżeli chcemy, wychodząc z aplikacji na przyszłość, mieć zapisane te same ustawienia, które sobie teraz wykręciliśmy, możemy nad wszystkim zyskać kontrolę, wchodząc w coś takiego jak zachowaj ustawienia. Gdy wejdziemy tutaj, możemy wybrać, które ustawienia mają być zachowane po tym, jak wyjdziemy nawet z aplikacji. Każde z tych narzędzi jest opisane, dlatego nie będę tutaj się więcej nad tym rozwodził, ale jeżeli na przykład domyślnie chcemy, żeby Apple ProRAW było włączone i jeżeli coś zmienimy w tej kwestii, to po kolejnym wejściu do aplikacji, żeby było to samo, co było poprzednio, to właśnie w ustawieniach do tego służy ten przełącznik. To były te najbardziej domyślne ustawienia aparatu. Pokażę Wam teraz jeszcze jednak ciekawostkę. Aparat ma funkcję automatycznego wykrywania tekstu. Żeby do tego się dostać, trzeba włączyć dwie opcje w ustawieniach. Jak widzimy w tym momencie, jeżeli aparat zobaczy tekst, to nie widzi, jaki to jest tekst, nie rozpoznaje go. Ale pokażę Wam, jak sprawić, żeby telefon widział i rozpoznawał tekst i żebyśmy mogli z nim robić ciekawe rzeczy. Wchodzimy w dostępność, wchodzimy w zawartość mówiona i musimy mieć zaznaczone zarówno mów zaznaczone, jak i przeczytaj tekst. Tu znajduje się również więcej opcji dotyczące tego, jakim głosem będzie czytany tekst. Na przykład w tym momencie mam dla języka polskiego głos, który nazywa się Zosia. Również możemy dostosować tempo czytania tekstu I jeżeli jesteśmy zadowoleni z takich ustawień czytania tekstu, należy jeszcze wejść w ogólne i tutaj wejść w język i region. I tu trzeba zaznaczyć tekst na żywo. Tak, włączamy tę opcję i w tym momencie, jeżeli wejdziemy do aplikacji APARAT i przed aparatem pojawi się tekst, to widzimy, że telefon rozpoznaje ten tekst i tu pojawiła się ikonka. Gdy klikniemy na tę ikonkę, telefon zrobił tak jakby zdjęcie i może zaznaczyć ten tekst, przeczytać i zrozumieć go. Na przykład możemy to zaznaczyć i skopiować do na przykład notatnika. W notatniku możemy po prostu wkleić dany tekst. Jest to wklejony, nie zawsze idealny taki tekst, pewnie będzie trzeba jeszcze poddać poprawkom, ale im lepszej jakości zdjęcie, tym lepiej to będzie tutaj działało. Tekst można również przeczytać, czyli po zaznaczeniu tekstu telefon analizuje to, co się znajduje na ekranie. Zaznaczamy wszystko i dwoma palcami od góry przesuwamy.
Powiedziałem, 1 do 2 do 100 tysięcznej potęgi. To jest nieprawdopodobne, wiesz?
I w ten sposób możemy na głos czytać tekst, który znajduje się w książce, albo możemy go skopiować do notatnika, do dokumentu, wysłać znajomym i tak dalej. Była to bardziej ciekawostka, ale myślę, że niektórym z Was może się przydać. I tyle by tego było. Mam nadzieję, że wszystko było jasne, a jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, to napiszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie nauczyć się tak porządnie robić zdjęcia telefonem, to zapraszam Was na kurs, który się nazywa Mobilny Fotograf. Przygotowałem go wspólnie z Wiktorem Borsukiem. Jest tam wiele, wiele godzin takiej konkretnej wiedzy na temat tego, jak robić dobre zdjęcia telefonem. Niezależnie od tego, czy korzystacie z nowego, czy starego telefonu, czy z Apple'a, czy jednak z czymś z systemem Android, niezależnie od tego, którego telefonu używacie, nauczycie się w tym kursie wykorzystać pełen potencjał tego właśnie waszego telefonu. Dlatego jeżeli chcecie przystąpić do nauki w takim kursie, to zapraszam. Link widzicie tutaj na ekranie, również w opisie pod tym filmem znajdzie się link. I tyle na dzisiaj. Jeżeli się podobało, pamiętajcie dać łapkę w górę, żeby algorytm YouTube'a wiedział, że warto podchwycić ten filmik. Również wciśnijcie subskrypcję kanału, żeby nie pominąć żadnych przyszłych odcinków. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za poświęcony czas. Trzymajcie się, cześć!